PlayStation.
Hey folks, the Beaver here.
Cześć ziomale, tutaj znowu Bober.
Welcome to Build It with Bober.
Witaj w Zbuduj wypasionego peceta z Boberem.
You want the best Dying Light the Beast experience, right?
Chcesz pograć w najlepszy sposób, co nie?
Then let's build a Bober-approved rig.
To zbudujmy PC Master Race.
PC stand, safe zone.
Wyjebiste pecety, tamy na rzece, bezpieczne strefy.
What's the difference?
Co za różnica, stary Bober jest jak MacGyver.
Old Bober is a master builder. First thing first, let's take a look inside.
Po pierwsze, zerknijmy, co my tu mamy. Już mi pomogli przy składaniu tego hardware'u.
I had some help putting this all together. It's damn awesome already, but we're just getting started.
Dlatego wygląda już tak zajebiście. Ale to dopiero początek.
If you want to see Bober in the best detail, and who doesn't, here's my recommendation.
Jeśli chcesz zobaczyć starego Bobera w 4K, a kto by nie chciał, oto moja rekomendacja. Ostrożnie, powolutku.
Careful. Perfect.
Jest wpyte. A teraz trochę magii.
Now for some studio magic.
Bober, Boberek, bu.
Beavery, bobery, boo! Voila!
No i proszę.
But I'm sure you're asking, Bober, what do I need to just run the game?
Pewnie się zastanawiasz. Bober, czego potrzebuję, żeby po prostu uruchomić grę?
Not everyone has a special rig built by an expert.
Nie każdy ma specjalny zestaw takiego PC Mastera jak ja.
Don't worry, to enjoy Dying Light the Beast, you just need what you see on.
Spokojnie, luzik. Wystarczy to, co widzisz na ekranie.
But if you want to know the specs of what I've built with my own two paws, here they are.
Jeśli jednak chcesz poznać mój sprzęt, to patrz i niech ci dupa pęka.
There's just one last thing.
Jest jeszcze jedna sprawa do wyjaśnienia.
You're gonna need so you may need to delete some stuff.
Będziesz potrzebował trochę miejsca na dysku, więc może trzeba coś usunąć.
Now, let's see how it plays.
Patrz, jak to działa.
<laughs> Looks like I'm too much of an eager beaver.
Wygląda na to, że byłem zbyt napalony.
Surely it's ready now.
Na pewno teraz pójdzie w 4K. Ludziska, widzicie to?
Guys, are you seeing this?
Dying Light the Beast. Pre-order now.